Cześć, cześć, cześć! Witajcie na kolejnym odcinku na kanale Hodowla Ozdobna. Dzisiaj nowy odcinek, ale co tam się pozmieniało w mojej hodowli? E, Tutaj na wstępie już widzicie mojego koguta Brahmy Izabel. Jest y, kilka nowych nowin, dokładnie z mojej hodowli. Tutaj najpierw zaświecę światło, bo nic nie widać. Y, trochę dawno nie było filmu, za co serdecznie zapraszam. Znaczy, jak się serdecznie zapraszam. Już mi się słowa mieszają od tego wszystkiego. Yy, za co serdecznie przepraszam, yy, ponieważ nie miałem zbytnio czasu. Yy, także musiałem się trochę do szkoły pouczyć, ale yy, już nagrywam, będę się starał o wiele yy, częściej nagrywać filmy. Yy, tutaj sprzedałem ogólnie dwie kury, co już mogliście zobaczyć, te osoby, które mnie yy, oglądały od yy, początku, bo ogólnie mój pierwszy odcinek to był właśnie o Brahmach, ale bez tego pana, którego możecie teraz zobaczyć. Buty mam nieodpowiednie, ale jakoś przeżyję. A tutaj zostawiłem sobie właśnie parę Izabel. Na początku właśnie mówiłem y, mojego kanału, moje, moich filmów. Y, na, na pierwszym moim filmu widziałem, mówiłem, że y, planuję sobie zostawić y, barwę Izabel. No i tak to właśnie jest. Y, tutaj moja kura siedzi. Sprawdzę najpierw, czy ona ma jakieś jajka. No, nie masz? Nie ma. No to sobie siedź, siedź. Wyszedł gagatek. No tak, tak. Też o nim film nagrywałem. I jeszcze kolejna, że sprzedałem maluszki. Ostatni mój odcinek był właśnie o tym, że przeniosłem na maluszki, ale ja wstawiłem ten filmik ogólnie już taki bardziej starszy. Yy, bo nie miałem co wstawiać, bo yy, powinienem coś wstawić. Ale już sprzedałem. Pan ten sam, który, yy, któremu sprzedałem te dwie kurki Brahmy, wziął jeszcze yy, wszystkie dziesięć małych kurczaków z silki. I zostały mi właśnie ten. Trochę... Co tu się stanęło? Czemu to jest dziura? Aha. Teraz mogę mówić, bo piał. Co tu się stanęło? Ja już wiem, od czego to się zrobiło. No i patrzcie, jakie to jest rozluźnione. Będzie trzeba do naprawy niedługo. I ja wiem chyba, czym to jest spowodowane. One po pierwsze sobie tak leżą na tym. O, teraz zaprezentowała kurka. A po drugie, o, ten koleś.
Z tym, który właśnie piał, się biją przez siatkę, dlatego muszą chodzić oddzielnie, dlatego chodzą teraz one, a nie silki. <clears throat> Y, y, sprzedałem, <clears throat> jaki mi się dziwny głos zrobił. Y, sprzedałem y, wszystkie y, silki. Wziąłem, znaczy moja siostra y, y, za, sprzedała je za dwieście złotych, y, ale a ja sprzedałem moje y, dwie kury brahmy też za sto osiemdziesiąt złotych, co nie było zbyt drogą ceną. Dlatego od razu bym powiedział tak, poszły te silki, znaczy jakie silki brahmy. No, yy, ponieważ taniość. Ja wziąłem kury trochę ładniejsze od moich, yy, większe, <laughs> bo tamte były, no przyznam, że były troszkę małe jak na brahmę. No, sprzedałem je po, yy, po tak to, po ile sprzedałem? Po dziewięćdziesiąt złotych, tak. Po dziewięćdziesiąt złotych. I razem wziąłem sto osiemdziesiąt złotych, więc tutaj takie jest dobra cena. Potem jeszcze y, siostra mi oddała moje pieniądze, znaczy moje, jej pieniądze. Y, po prostu nie miałam na co wydawać, więc ja po prostu mam teraz y, trzysta osiemdziesiąt złotych. Y, niedługo jeszcze będę miał y, pięćdziesiąt złotych, więc będę miał już trzysta, nie. Ile będę miał? Ciężka matematyka. Yy, będę miał jakoś czterysta trzydzieści. Tak to właśnie obliczyłem. Czemu ona bije w to? Co tu się dzieje? A, bo tam siedzi. No i jeszcze y, planuję kupić sobie tutaj przepióry. Y, jeszcze dokładnie nie wiem, jakie to będą przepióry, ale na pewno nie takie y, zwykłe przepiórki japońskie, chińskie bodajże, takie kolorowe po prostu, takie na przykład co po polach biegają, ale planuję kupić y, na przykład bo, te y, przepióry kalifornijskie, y, przepióry y, wirginijskie. Wirginijskie też są bardzo ładne, ale najbardziej to bo mi się podobają przepióry perliste, które e, oczywiście jak są takie piękne, to też są, są jednymi na, najdroższych e, przepiórów, które są na przykład na O L X-ie, gdzie zobaczyłem i też ich jest bardzo mało, a to bardzo szkoda, bo też bardzo chciałem mieć w swojej hodowli, a właśnie o ta y, klatka jest naprawdę bardzo duża, ta ma jeszcze większa przestrzeń, tu jest jeszcze lampa nie, nie zmontowana, jest jeszcze światło, o tu. A więc jest tu bardzo przytulnie, bym to jeszcze bardziej udekorował.
Yy, trochę piasku, bodajże żebym sobie wziął. Tutaj jeszcze jakieś gałązki i by to miało bardzo taki klimat fajny. A ja lubię takie klimaty, takie, takie naturalne. Ale idziemy z kolejną nowiną z mojej hodowli, bo troszkę jej się pozbierało przez ten cały czas. A dokładnie e, usiadła mi na jajka kurka Silki. Kolejna. Tutaj właśnie jest. Schodziła, bo jest duża kupa. No i ona tutaj sobie jest. Tutaj właśnie zrobiłem takie przejście. Szybę jedną wymontowałem. No i zrobiliśmy takie przejście, ale teraz muszę to zostawić tym. O, tutaj możecie zobaczyć, bo się właśnie biją. Nie biją się. O, ten taki mały y, ten kogucik Silki zaczyna bardziej niż y, o, tutaj właśnie możecie zobaczyć. Ja ich zaraz tutaj rozdzielę, bo nie zamierzam, żeby mi dziurę w siatce robiły. Odsówka, ty, mały, odejdź. Karzeł. No. Nie zamierzam, żeby mi siatkę psuli, bo taka jeszcze dziura to by uszła, ale czemu ona tak bije w tą szybę? Co ona jakąś ma nerwicę na tą kurkę? Odejdź stąd, dziadu. Ej, ło, widzieliście to? A nie, nie widzieliście. Jak skoczył na tą siatkę. To już wiem, skąd się te dziury biorą i takie luźno to wszystko. Tutaj jest moja kurka, która usiadła. To jest już starsza kurka z mojego któregoś tam takiego lęgu, ale lubię też takie, jak one, o, dzień dobry. Cześć. Witam. Y, lubię właśnie, że jak są matkami, to są takie, napuszczają się, a u nich właśnie to śmiesznie bardzo wygląda, bo one i tak są puszyste. No co one się tak biją? Muszę tu zamknąć. <clears throat> Y, jeszcze pójdę teraz tam na tył, ale jeszcze y, jeszcze idę właśnie do gołębi, albo jednak nie pójdę na tył, nie wiem, czy pójdę, czy nie, może pójdę. Żartuję oczywiście. Yy, ten temat sobie może sobie na inny odcinek, bo żebym miał jakiś temat. No i tutaj są moje pawiki. Te maluchy, znaczy nie wiem, gdzie jest drugi maluch, tu jest, a tam jest drugi. Te maluchy, które mogli zobaczyć w odcinku Maluchy rosną. Tak wygląda. To jest ich mama. Ale to jest... No muszę za nim iść. Co ty za mną tak chodzisz? Towarzystwa nie masz. Y, to jest jeden młodzik. Już widzicie, świeci lata. I już prawie już będzie dorosły. A tu jest drugi, więc jak widzicie, troszkę urosły te maluchy. To jest y, samiec.
Którego nie wiem, czy będę wymieniał, czy nie, bo jednak yy, nie, bardziej mi się tak nie podoba. No bo popatrzę na niego. Nie przypomina wygląda pawika, znaczy to jest pawik, ale ogon ma strasznie mały w porównaniu do moich. Yy, a on tu wchodzi. Wypadł stąd. Yy, to jest moja samica, jestem z niej mega dumny. Yy, nie wiem, po co jej dałem tu gniazdo. Chyba tu nic nie ma, nie ma nic. A tu tutaj są kolejne trzy jajka. Ojeju, teraz się pozmieniało w tej hodowli, bo aż teraz trzy jajka. Yy, czytałem ogólnie o gołębiach, że yy, trzy jajka to jest maksimum yy, do niesioności jaj gołębi. Do gołębi w ogóle. Yy, więc postarały się. Mam nadzieję, że wszystkie się wylęgną yy, i wszystkie yy, będą znalezione, wszystkie i najważniejsze oczywiście, bo raczej wylęgnie to wylęgnie, ale żeby wszystko wykarmił. Dlatego byłem ostatnio na giełdzie. O, teraz mam też taki cel, że na przykład jak będę iść na jakieś giełdy, na jakieś <clears throat> na jakieś giełdy zwierząt, teraz taka jest nowa w Lipsku, to będę po prostu ją nagrywał, żeby wam pokazać, co tam było. Jeśli coś sobie kupię, to co tam kupiłem sobie, potem jak wrócę do domu. Yy, Ale yy, byłem właśnie w gieł- na giełdzie i tam też właśnie zakupiłem, znaczy nie na tej, bo byłem teraz i tam na drugiej, yy, bo to jest taka nowa giełda w Lipsku. No i yy, yy, tam zakupiłem koguta Brahmy yy, yy, na początku. Potem jeszcze była o wiele, o wiele większa, więc też was zapraszam. Yy, Lipsko to jest akurat niedaleko mnie, bo na początku jeździłem tylko do Zwolenia, teraz jak wiecie, no niektórzy może nie wiedzą, w Zwoleniu jest teraz zatrzymana giełda z powodu yy, ptasiej grypy podobno. Oczywiście ja w tą ptasią grypę średnio wierzę, yy, bo po prostu mm, nie za bardzo chce mi się wierzyć, że tutaj, tam w Zwoleniu jest, a Zwoleń to jest jakieś dwadzieścia kilometrów od Lipska i tam już nie ma ptasiej grypy. Więc to jest jakieś trochę takie dziwne. Ale zaraz wam właśnie, kurde, spadłem. Yy, właśnie zaraz wam pokażę też jajka. Ale zanim wam pokażę jajka, to pokażę wam, jaka ta moja y, samiczka jest kochana. Chodź tutaj. Oj, może coś tak wziąć i yy, dżemie miskę, bo nie wiem po co, skoro się że nie sparowała z tym samcem. Ale pomyślałem, niech to ja ma. Niech się przyzwyczaja do tej celki. A to ja oczywiście pokazuję mojego samca. Ała. No i trzy jajka. O. Raz, dwa, trzy. Zaraz po tym odcinku y, przyświetlę jajka. Y, mogę wam udostępnić właśnie to zdjęcie na poście.
Yy, no, chyba raczej nie udostępnię, bo ja będę oświetlał telefonem, a nie będę miał jak zrobić zdjęcia, ale jakoś się postaram, yy, żebyście mieli po prostu yy, no takie lepsze odcinki. No więc jak już mówiłem, będę się teraz coraz bardziej yy, starał nagrywać coraz lepsze yy, odcinki, coraz oczywiście, co najważniejsze, najczęściej, żebyście po prostu byli zainteresowani tymi odcinkami. <clears throat> A teraz się wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Cześć, to się wracam. E, niestety jajka nie były zalężone. Jedno mu zostawiłem, ale z jego też raczej nie będzie nic. A więc mm, te jajka, no, idą raczej do śmieci. Jeśli będą jeszcze dobre, to może dla psa, no ale wątpię, idą do śmieci. E, zostawiłem go z jednym. Bardzo mi tego szkoda, bo bym miał trzy aż jeszcze gołębie, a raczej będzie zero, więc tego to jeszcze ostatnie jajko też mu zabiorę. No i na tym już kończę ten odcinek.